siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z Nadleśnictwa Zagnańsk przybył do Szczawna-Zdroju pewien szczególny jegomość. Sadzonka wyjątkowego drzewa, a dokładniej potomek wiekowego i najsłynniejszego pomnika przyrody w Polsce, czyli dębu Bartka. Nim jednak osiadł na stałe, przed nowo wybudowaną szkołą należało wpierw przygotować odpowiednie mu miejsce. Wybrano słoneczny skwer i wyznaczono jego granice. Po wcześniejszej konsultacji z konserwatorem zabytków stworzono projekt oraz plan nasadzeń. Po nawiezieniu humusu pracownicy zieleni Urzędu Miejskiego przystąpili do działania. Posadzono tysiące cebulek, a kwiaty, które z nich zakwitły, zachwyciły wielu mieszkańców oraz odwiedzających Szczawno-Zdrój turystów. Boki trójkątnego skwerku ozdobiono pięknymi różanymi sadzonkami. Całość obsiano wysokogatunkową trawą oraz przysypano torfem, gdyż zadbanie o dobrą jakość na starcie owocuje pięknymi roślinami w przyszłości. Zatroszczono się również o naturalne ogrodzenie z wikliny. To był pierwszy etap przygotowań. Zakończono go tuż przed opadami śniegu. piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pan wiceburmistrz wraz z najmłodszymi gośćmi uroczyście posadzili Bartka Juniora. Można rzec, że Dąb Bartek nie mógł wymarzyć sobie lepszych opiekunów, niżeli uczniowie Zespołu Szkolno-Przedszkolnego imienia Przyjaciół Przyrody w Szczawnie-Zdroju.